Cześć! Dzisiaj przeczytałam dla Was powieść Alka Rogozińskiego Do trzech razy śmierć. Jest to pierwsza część y, cyklu o Róży Król. Y, Róża, autorka powieści kryminalnych, zaproszona zostaje na zjazd pisarek odbywający się w odremontowanym dworku w pobliżu Krakowa. Jedzie tam niechętnie, ponieważ ma złe przeczucia związane z tym, z tą podróżą. I rzeczywiście na miejscu okazuje się, że ktoś morduje pisarki. Ponieważ morderstwa te mają związek z jedną z powieści Róży, postanawia ona prowadzić śledztwo. Pomaga jej boj hotelowy, zapalony czytelnik powieści kryminalnych oraz trzy blogerki obecne na zjeździe. Powieść utrzymana, jak zwykle powieści Alka Rogozińskiego, w konwencji komedii kryminalnej. Bardzo lubię twórczość Alka Rogozińskiego. Uważam, że to bardzo zdolny młody pisarz. Lubię jego czasem absurdalne poczucie humoru. Jest to pisarz, którego zawsze szczerze polecam. Natomiast ta powieść jest wyraźnie słabsza od, od tych, które czytałam poprzednio. Mocną stroną jest Róża Król. Czytelnicy ją polubią, bo jest taka, bo jest fajna, taka zwykła, sympatyczna. Odnajdziemy w niej nasze własne, nasze własne wady. Bywa fajtłapowata, bywa, bywa taka nieco ekscentryczna, ale w sumie tak, jest właśnie fajna, jest żywiołowa, jest, jest bystra, fajna. Humor jednak w tej powieści polega, polega głównie na ośmieszaniu obecnych na zjeździe kobiet. Wszystkie przedstawione są jako osoby lekko niepełnosprawne umysłowo, przygłupie, <laughs> fajtłapowate, zawistne, złośliwe. Jeśli natomiast chodzi O samą akcję powieści to cóż, kryminał niby jest. Są nawet trzy trupy, jednakże podchodzimy do nich z taką dużą lekkością, nie są, nie są prawdziwe, nie są rzeczywiste, ponieważ giną osoby, których nikt nie lubi. Niektórzy nawet czują ulgę, że opuściły te osoby ten padł West, za wyjątkiem trzeciej ofiary, która jest niejako przypadkowa, jest pomyłką. Tak więc akcja powieści niezbyt błyskotliwa, niezbyt prawdopodobna, trochę, trochę naciągana, powiedziałabym nawet. Miejsce akcji stary dworek, odizolowany od świata, otoczony bagnami, jest scenerią mocno taką zamkniętą, klaustrofobiczną, zwłaszcza że autor bardzo tak po łebkach opisuje posiadłość i, i, samą, i sam dworek. Natomiast pokochałam, pokochałam miłością szczerą i głęboką kucharza molekularnego oraz, oraz jego potrawy cudowne. Rogoziński mocno kluczy w drodze do finału, który dla mnie był, muszę przyznać, zaskakujący. Cóż, powieść czyta się szybko i łatwo. Mimo że jest kilka takich no, sucharowatych dialogów, nie jest to powieść przyciężka, jest lekka, jest mimo wszystko zabawna. Jeśli więc, jeśli więc macie ochotę na poznanie Róży Krull, macie ochotę na, na chwilę takiego odmuszczenia, no stress, na śmiechową głupawkę, polecam. W ogóle polecam wszystkie powieści Alka Rogozińskiego, tą może nieco mniej, ale mimo wszystko. Polecam, pośmiejcie się. Alek Rogoziński, Do trzech razy śmierć.